Witam serdecznie. Byłem w trakcie nagrywania innego materiału, ale od jednego z widzów dostałem y, artykuł, po który po przeczytaniu włosy mi stanęły dęba, że takie coś w ogóle się dzieje w Polsce, w ogóle we współczesnym świecie. A mianowicie, wrzucę wam tutaj ten artykuł. Jedna z sieci dystrybucji, jedna z większych sieci w Polsce, czyli mówimy tu teraz o, mówimy o Biedronce, podpisała umowę z przewoźnikami, okolicznymi przewoźnikami dostarczających, dostarczających towar do Biedronki. Umowę tak jakby konkurencyjną, pracowniczo-konkurencyjną. O co chodzi? Pracownicy pracujący pod Biedronką, jeżdżący pod Biedronką, nie mogą się zwolnić z Biedronki i przejść do firmy konkurencyjnej, która lepiej płaci, bo Biedronka zablokuje to, po prostu nie wpuści ich na firmę, tak? Bo dostaną zakaz wjazdu na firmę. Czyli co za tym idzie? Firma typu na przykład Mlekpol, Mlekowita, która osiemdziesiąt procent pro-, produktu swoich dostarcza do Biedronki, czyli powiedzmy produkty spożywcze, mleczarskie, powiedzmy sery, e, inna firma masarskie, wędliniarskie i tak dalej, po prostu spożywka, czy nawet przemysłówka. E, firma, która obsługuje e, Biedronkę, w większości, tak, no bo firma, która obsługuje w małych ilościach, nie będzie miała z tym problemu, ale jak, jeżeli takie firmy, które obsługują, a jeździłem pod Mlekpolem, więc wiem, że bardzo dużo towarów idzie do Biedronki, nie przyjmie takiego pracownika, dlatego że po co im pracownik, który nie będzie mógł obsłużyć jedną z osiemdziesiąt, jedną z, z większości towarów, które będą dostarczane z ich firmy. Co za tym idzie, nie znajdzie pracy. No pomyślcie sobie, do jakiego tu absurdu w tym momencie dochodzi, tak? Biedronka narzuca swoje zasady, gdzie pracownik może pracować i za ile, tak? Bo w, w, czyli w tym wypadku albo pracujesz pod Biedronką, albo nie pracujesz w ogóle, tak? Bo nie pójdziesz sobie do firmy Krzak, czy do firmy, kurde, jakiejś innej, która obsługuje Biedronkę, bo taki pracow-, pracodawca nie będzie miał z ciebie pożytku, dlatego że ty nie będziesz mógł wjechać finalnie na tą Biedronkę, żeby rozładować towar, bo Biedronka ci nie wpuści. No głowa mi wybuchła, jak to przeczytałem. Pomijając to, że Biedronka już zajął się tym urząd, yy, zajmujący się takimi sprawami, podobno Biedronce grozi dwa miliony kary za to, yy, za tą manipulację. Zobaczymy finalnie, jak się to skończy, bo wiadomo, że dwa miliony dla takiej Biedronki to jest nic, a nerwy i to, co ile pracownicy stracili przy tym czasu, nerwów, e, braku, brak możliwości znalezienia pracy, ile zwolnień przez to poszło, to jest kolejna sprawa. Podejrzewam, że tam pozwy się posy-, posypią za zbiorowe za to, za to, co Biedronka zrobiła, ale dalej nie rozumiem tutaj w ogóle tej, nie jestem w stanie ogarnąć tej sytuacji.
To się w pale nie mieści, no.
Pal sześć. Biedronka manipuluje y, pracownikami, gdzie pracownik może pracować, ale Co na to kierowcy, co na, co na, za to, co na to pracownicy, że oni na takie coś się godzą i oni w ogóle na takie, takie coś się przejmują takim czymś. Za przeproszeniem, chuj w tą Biedronkę. Nie Biedronka, to idźcie do Lidla, do Kauflanda, do, nie wiem, te jest, tych dystrybucji jest naprawdę dużo. Możecie jeździć fir- na firmy, które nie obsługują Biedronkę, a nawet jeżeli nie ma w okolicy takiej firmy, to co za problem jest kupić Cinquecento za pięćset złotych czy za tysiąc złotych, wydawać miesięcznie na paliwo pięćdziesiąt złotych, mieć spokojną głowę i dojeżdżać sobie do firmy w, następny, w następnym powiecie, czy powiedzmy w następnym mieście, gdzieś w pobliżu. No naprawdę, to nie jest tak, że jest jedna firma, która jak was nie przyjmie, to wy nie znajdziecie pracy. W tym momencie jest taki niedobór kierowców na rynku transportowym, że to wy możecie przebierać w, w ofertach, a nie pracodaw- pracodawca, że tak powiem, masz... Wy możecie przebierać w, w ofertach, a nie odwrotnie. To pracodawca ma problem ze znalezieniem pracownika, a nie pracownik pracy. Ludzie, na, na litość boską, no bo czytać, czyta, czytam taki materiał i normalnie nie wierzę własnym oczom, co, co widzę. Rzeczy, wiadomo, na rynku transportowym działy się różne. Machlojki i tak dalej, wszystko się wiąże z pieniędzmi, tak? Tylko kasa się liczy i nic więcej. Ale to wy powinniście pokazać, że macie w nosie jakąś Biedronkę czy jakiegoś innego molocha i po prostu mieć ich w dupie, za przeproszeniem.
Kurwa! Dlaczego? No, jakie pytanie jeszcze?
To oni będą potrzebować pracowników i to oni sobie wsiądą w końcu te ciężarówki, będą sobie jeździć i rozwozić te, te towary sami. Bo niestety, Biedronka rzeczywiście obsługuje bardzo dużo kierowców, bardzo dużo firm obsługuje, bardzo dużo pracowników ma u siebie w firmie, w, w jednej z dystrybucji, bo ich jest, wiadomo, bardzo dużo, w, w co drugim mieście jest wielka dystrybucja Biedronki. Ale dalej to nic nie zmienia, nie samą Biedronką żyje człowiek. Jeżeli oni robią takie, ta, takie rzeczy, to wy powinniście mieć ich w nosie za przeproszeniem i nie przejmować się tym. I jeszcze pisać na forach i po, przekazywać dalej, żeby nie iść tam, bo tam jest wyzysk i za przeproszeniem scam w takich firmach. Bo ludzie, którzy siedzą w takich firmach, to dla mnie to jest, jest w ogóle absurd, nie? To, to jest absurd, że ludzie pracują w takich firmach, bo to pod, no, po, normalnie podchodzi pod niewolnictwo. Ja, jakbym miał iść do Biedronki, to nie wiem, musiałbym nie mieć ręki albo, albo nogi, żeby tam, żeby tam pójść. I też nie wiem, czy bym, czy, czy, czy bym się na to zgodził. Za żadne pieniądze bym nie poszedł do takiego molocha pracować, to jest po pierwsze, bo nie lubię takich firm. Wiadomo, każdy robi to, co uważa, tak? Jeden lubi sołtysa, drugi córkę sołtysa. Ale dalej nie rozumiem tego, że kierowcy, jest dużo kierowców, co się na to godzi po prostu, tak? I nie widzą w tym problemu. Jeżeli widzą, widzi, kolega ci mówi, że taki problem jest, istnieje, dowiedz się, co jest, puść to dalej, wystaw im opinię, niech ludzie to czytają, niech wiedzą, bo potem przychodzi taki nieświadomy pracownik I ma problem, tak? I ma problem, że potem nie może znaleźć sobie pracy, nie może znaleźć sobie, e, ta, nie może iść sobie tam, gdzie chce, bo Biedronka blokuje e, przyjęcie pracownika do danej firmy. Gdzie nawet nie ma na to wpływu, bo chcesz się przyjąć do firmy, która powiedzmy nie ma nic wspólnego z Biedronką, jedynie co to dostarcza im towar, tak? Bo Biedronka go zamawia. Ale nie, bo Biedronka ma sieć ogólnopolską i jeżeli oni zablokują, chcą zablokować pracownika, powiedzmy na przykład mój kolega dostał zakaz yy, wjazdu na Biedronkę, to to nie jest zakaz wjazdu na jedną Biedronkę, dostajecie zakaz ogólnie na każdą Biedronkę. I jak chcecie wjechać na firmę, pojawia się ochroniarzowi w systemie, że taki pracownik nie może wjechać, bo ma zakaz z jakiegoś tam powodu. I wiadomo, że ta Biedronka was zablokuje, tak? Ale to tak jak powiedziałem, świat nie kończy się na Biedronce. Nie dajmy sobą manipulować. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, jest ogromny niedobór kierowców. Może, możemy sobie przebierać na, z lewo na prawo z, y, ofertami pracy. Idźcie tam, gdzie będziecie mieli lepiej. Dobrze, gdzie będziecie mieli. Jeżeli coś wam nie pasuje w pracy, jeżeli pracujecie już rok, dwa, trzy w firmie było super, nagle się coś popsuło, nie wiem, kierownikowi odwaliło, nie, nie siedźcie w tej firmie. Nie, nie róbcie tego błędu, co większość kierowców. Po prostu się zwolnijcie. Jeżeli pracodawca nie chce was, nie chce was zwolnić za porozumieniem stron, wiecie, że można to obejść. To są takie, mamy takie czasy, że idziecie na L cztery i macie to w dupie, za przeproszeniem, bo w tym momencie, nie wiem czy wiecie, takiego wam dam tipa, weszło takie, takie, taka ustawa, taka możliwość, że idziecie do lekarza rodzinnego, czujecie się zmęczeni daną pracą, czujecie się e, po prostu zniszczeni psychicznie, idziecie, możecie iść do lekarza i poprosić o e, urlop z tytułu wypalenia zawodowego. I każdy lekarz, oczywiście on przeprowadzi oględziny, przeprowadzi, wypyta was, a z jakiego powodu, jak to się stało, co miało na to wpływ. Opowiadacie, że firma wykorzystywała was, jesteście zniszczeni psychicznie, fizycznie i w ogóle, i dostajecie urlop przynajmniej dwa trzy tygodnie, tak, z, z tytułu wypalenia zawodowego i jeszcze wam za to zapłacą, jeżeli się nie chce zgodzić jak normalny człowiek za porozumieniem stron i nie wygra z wami pracodawca. To są, mówię, nie te czasy, co były kiedyś już teraz, tak? Znajcie swoje prawa, myślcie głową i nie dajcie się wykorzystywać, bo naprawdę co jakiś czas słychać, widać jak są artykuły różne, czy od kierowców się słyszy, że taka i taka firma wykorzystuje, że nie płaci, że to, a pracodaw- pracownicy i tak tam siedzą, bo liczą, że co, że się coś zmieni? Nie, nic się nie zmieni. Jeżeli pracodawca jest dziadem, to on dziadem będzie, to się nie, nic się nie zmieni. Będzie tylko gorzej. A wy będziecie tym trybikiem, który najbardziej to ucierpi na tym, bo zawsze jest tak, że kierowca jest na szar- szarym końcu łańcucha pokarmowego i to on dostanie zawsze po dupie.
Tylko że inaczej jest dostać po dupie, być nieświadomym tego, po prostu, no zaliczyć jakąś wtopę, tak? Nie, nie byłeś świadomy, no szukałeś nowej firmy, wiadomo, no człowiek się sparzy. Ale inaczej być tego świadomym i iść w to zaparte i iść w to świadomie. To wtedy to już jest po prostu jawna głupota, tak? Jeżeli ktoś wie, jaka firma działa, wie, że pracodawca nie płaci, wie, że ma yy, odchyły jakieś, te spala-, spalania, jakieś dziwne obciążenia i pracodawca dalej chce tam pracować, no to już wtedy nie ma ratunku, tak? To, to, to wina jest wtedy pracownika. Także myślcie naprawdę głową, bądźcie rozważni i nie dajcie się wykorzystywać. To jest taki apel mój o, dla was. Życzę wszystkim miłego dnia i spokojnego tygodnia. Pozdrawiam, cześć.